Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj znajdujemy się na Plutonie, a konkretnie na jego przekaźniku Orcus, gdzie zawitał tutejszy Baro.
Tenno, may I extend an invitation to you?
Udajemy się zobaczyć, cóż tym razem Baro ma dla nas.
The latest collection of choice items from the void is now available.
O, pluszak, pluszak, to jest coś nowego, tego wcześniej nie było. Zwierzęcy Instynkt Prime, dobra, przywódca stada Prime i punkt nacisku Prime, okej, ładnie. Mody na obrażenia miażdżące, no to jest tak akurat średnio. Mara Detron, bardzo fajna broń. Prisma Grakata kolekcjonersko. Napierśniki, czyli elementy pancerza, tak, jak, tak samo jak Syandana. Tak samo dla naszych zwierzątek. Figurka, to fajna, ta akurat figurka jest fajna. Widmo i quest na Inarosa, misja na Inarosa, czyli nie za dużo, ale jest parę fajnych rzeczy, które na pewno warto kupić i na których można zarobić. A mianowicie wszystkie trzy mody Prime. Na tych modach można zarobić. Te dwa są w miarę nowe. Ten jest bardzo nowy. Także ten mod jest tak jakby taką podstawą każdej broni białej. Także również się bardzo dobrze sprzedaje. Mara Detron warto kupić. Można trochę na niej również zarobić. Grakatan to, to jest ten średni pułap pięćdziesiąt do stu. No, mody miażdżące niestety. No i kolekcjonersko wszystkie mody. Jeżeli nie macie, plus pluszak i elementy pancerza, czy też jakieś skórki. Także udanych zakupów. Mało wam Warframe w moim wykonaniu? Chcielibyście ze mną pograć bądź też pooglądać więcej, dowiedzieć się czegoś, zapytać o coś? To zapraszam na moje codzienne streamy na Twitch T V, zawsze od godziny osiemnastej gram z moimi widzami. Są też codzienne giveawaye, więc można coś wygrać. Warto również odwiedzić opis tego materiału, znajdziecie tam przydatne linki do wiki, forum, moich kont społecznościowych, a nawet i giveawaye. Posiadacie wiedzę na temat Warframe? Chcecie się przysłużyć, wspomóc polską społeczność? Zapraszam do wsparcia polskiej wiki Warframe. Razem możemy stworzyć kompletną bazę informacji na temat Warframe. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam i do zobaczenia na streamach, bądź do usłyszenia w kolejnym filmiku.